Cześć, witajcie. Tu Ania po godzinach. Dawno nic nie nagrywałam, więc dzisiaj zrobię poradnik z tego, jak zainstalować nowego Minecrafta razem z Forge'em do niego i Optifine'em najnowszymi. No to zaczynamy. Trzeba przede wszystkim ściągnąć najnowszy launcher Minecrafta ze strony Minecraft.net, czyli z tej głównej strony Minecraftowej. No i po wejściu na tą stronę mamy plik Minecraft.exe, który właśnie ściągamy. Oczywiście jeżeli mamy Windowsa, jeżeli mamy inną platformę typu tam Mac czy coś innego, to tutaj jest takie o coś na Linuxa, na Maca. W każdym razie ja ściągnęłam tą Minecraft.exe, bo mam Windowsa. No i tutaj po ściągnięciu tego Minecrafta, tego launchera, on wygląda tak samo jak poprzedni launcher. Tutaj jest na przykład poprzedni, ten, który jeszcze obsługiwał Minecraft 1.5.2. <clears throat> Sorry. I ten launcher, on w dalszym ciągu obsługuje ten 1.5.2, także jeżeli macie gdzieś tam jakieś kopie zachowane tego pliku .minecraft, to one będą działały <clears throat> z tym Minecraftem. A zatem, co mi się tu pokazuje? A zatem włączamy teraz ten launcher. On się będzie uruchamiał teraz. Teraz to wygląda zupełnie inaczej niż kiedyś. Tutaj musimy się zalogować takim loginem, jaki się podaje właśnie na stronach Minecrafta. Nie wiem, jak to jest z ludźmi, którzy nie mają wykupionego Minecrafta, ale chyba też tam się logują po to, żeby ściągnąć sobie launchera, a niekoniecznie muszą kupować. Także nie wiem, jak to jest. Myślę, że każdy może sobie ściągnąć launcher, a zakupić później na przykład. Tyle tylko, że przy ściąganiu chyba trzeba się zalogować. I wiem, że tam są jakieś nowe warunki, że trzeba adres e-mail podać i to się wtedy logujesz do różnych tam innych gier Mojanga. Dobrze, to ja się teraz tutaj zaloguję. Jak po zalogowaniu wciskam przycisk Play. Otworzy nam się teraz Minecraft 1.6.2.
Taka wersja podstawowa, bez żadnych modów, bez niczego, bez niczego. O, widzicie, 1.6.2. Tutaj sobie zrobię na polski język, bo mi się ta strona bardzo nie podoba z takimi czcionkami. A polska czcionka jest, o, bardzo ładna. Gotowe, gotowe. W tej chwili wyjdziemy z gry, bo nie będziemy teraz jeszcze grali, bo dopiero zagramy sobie, jak już wgramy Forge'a i Optifine'a. Zamykamy to, zamykamy to. I teraz tak, w roamingu, pamiętacie takie tam procent app data i tak dalej. Ja to sobie wyciągnęłam na pulpit skrót do tego. Jak to zrobić, macie w moich poprzednich filmikach. I jest plik Minecraft, który się utworzył właśnie po włączeniu tej gry, tego launchera. No i tutaj jest coś takiego, co było w poprzednich wersjach, ale teraz doszedł jeszcze folder versions. I jak tutaj klikniemy, to widzimy, że tutaj mamy tego właśnie naszego czystego Minecrafta 1.6.2. Takie to są pliki w środku. Nie ma żadnych modów dodatkowych i tak dalej. A zatem zamykamy to. I teraz wgramy sobie Forge'a. Żeby wgrać Forge'a, to trzeba go najpierw ściągnąć. Ściągamy go z takiej strony Files Minecraft Forge Net. Po wejściu na tą stronę mamy Minecraft Forge Downloads i ściągamy sobie, wiem, że tutaj jest dużo nowych plików, one wychodzą praktycznie, widzicie, o 9 wyszło ileś wersji. Ja ściągam tą z 8, ponieważ wiem, że ona działa. A te pozostałe, dzisiaj próbowałam tą najnowszą na przykład i nie chciało mi zadziałać. Coś tam jeszcze chyba nie dopracowali do końca. Więc ściągam tą z końcówką 777, bo wiem, że zadziała i Wam też ją polecam w tym wypadku. I ściągamy installer. Nie tam JavaDoc czy coś tam, czy Universal, jak poprzednio mówiłam przy 1.5.2, tylko właśnie installer. Także klikacie tutaj i ściągacie. Ja już ściągnęłam, więc nie klikam. No i tutaj mam tego mojego ściągniętego Minecraft Forge installer. No i teraz wystarczy na niego dwa razy kliknąć zwykłym lewym przyciskiem myszy i nam się uruchomi coś takiego. Tutaj bez żadnych poprawek i tak dalej, po prostu klikamy OK. Nam się instaluje Forge. Bardzo szybko się instaluje, właśnie się zainstalował. Klikamy OK. I zamykamy to. I teraz znowu możemy sprawdzić Minecraft wersję. I proszę, jest ten Forge z końcówką 777. Takie ma pliki wewnątrz.
Także to zamykamy i znowu otwieramy naszego launchera. Uruchamiamy. I teraz, żeby otworzyć tą grę razem z Forge'em, musimy stworzyć nowy profil. Klikamy tutaj, piszemy sobie na przykład, że chodzi nam o profil z Forge'em, czyli na przykład nazwiemy go Forge. Forge. OK. I teraz musimy pamiętać o tym, żeby użyć wersji tej właśnie Forge 9 z końcówką 777. Tu nas poza tym nic nie interesuje w tym momencie i zapisujemy profil. Zapisujemy profil i teraz otworzymy tą grę razem z Forge'em, czyli tutaj używamy tego profilu. A co mam tam? Tu mam jakiś taki, nie wiem, co to jest, to wyrzucę. Ok. Dobrze. Więc użyjemy tego profilu. No i tu znowu musimy się zalogować. Po wpisaniu klikamy Play i nam się loguje, i nam się tutaj znowu loaduje gra. I ona już będzie z Forge'em. Tak jak mówiłam, będzie to ta wersja Forge'a 777 z parę dni wstecz, no ale próbowałam, naprawdę próbowałam pozostałe wersje tego Forge'a i jakoś nie chciało nic działać, więc wolę mieć coś, co działa, niż o 3 dni starsze, niż coś takiego, co jest zupełnie nowe, a nie działa. I widzimy, że jest Forge zainstalowany, że ma 3 mody. Forge, Mod Loader i Coder Pack. Gotowe. Jeszcze nie wchodzimy do gry, bo dopiero jak Optifine'a zainstalujemy. Czyli wychodzimy z gry i zamykamy to jak zwykle. No i teraz będziemy instalować Optifine'a. Żeby zainstalować Optifine'a, musimy wejść na stronę Optifine.net. No i po wejściu na tą stronę mamy tutaj najnowsze Optifine. Ja użyję tego Optifine A2, ale możecie sobie ściągnąć wszystkie powyżej, czyli A3 i A4, bo potem pokażę, jak się Uploaduję to. Więc na początek ściągnijmy sobie ten A2. Tutaj klikamy, potem tu, tu i ściągamy wszystko. Ja już ściągnęłam, więc nie będę teraz na to klikać. No i teraz w tych moich modach mam ten Optifine. I teraz klikamy prawym przyciskiem myszy na Optifine A2 i otwieramy go za pomocą WinRara. Tak jak kiedyś się robiło przy instalowaniu 1.5.2. Poczekajcie, to zniżymy troszeczkę, to zniżymy. Hej, tu się pokaż. Wchodzimy do Minecraft, .minecraft, do tej wersji, do Forge z końcówką 777 i teraz klikamy też prawym przyciskiem myszy na ten plik jar i otwieramy go też za pomocą WinRara. Czyli mamy tak samo jak było przedtem przy instalowaniu 1.5.2. Te wszystkie pliki z Optifine'a klikamy CTRL A, zaznaczamy i przerzucamy je wszystkie tutaj do tego Forge'a. OK. Dobrze, to się przerzuciło, możemy to zamknąć. To też możemy zamknąć. Tutaj oczywiście usuwamy folder metainf. Na pewno chcemy usunąć. Usunęliśmy, możemy zamknąć. Możemy zamknąć. No i jak zwykle uruchamiamy launchera Minecrafta. Uruchom. O, widzicie, tu już się nie muszę logować, bo już zapamiętało, że jestem zalogowana, ale co musimy zrobić? Musimy spojrzeć, czy na pewno jesteśmy tutaj w Forge. Jesteśmy i musimy teraz edytować ten profil, czyli nadusić na Edit Profile i teraz to zostaje bez zmian, to zostaje bez zmian. Tu zaznaczamy Hopsia, to zostawiamy tak jak jest i po kliknięciu spacji dopisujemy coś takiego. Minus duże D F M L kropka ignore duże P T H duże D I S C R E pancies i równa się true e. Coś takiego wpisujemy. O, tutaj jest pokazane dużymi literami, także sobie to stąd przepiszcie.
To jest bardzo ważne, bo bez tego źle coś nie będzie działało po prostu. Zapisujemy profil i teraz gramy, czyli play dusimy. On się znowu uruchamia i proszę bardzo, mamy Forge'a zainstalowanego i mamy to A2, Optifine A2. Mody Optifine i te trzy, które były gotowe. Ok, to teraz sobie wejdziemy, stworzymy świat jakiś. Stwórz nowy świat, nowy świat, więcej opcji, zezwalaj na kody, skrzynia bonusowa. Stwórz nowy świat. Ciekawe, jaki nam się świat wygeneruje. Ostatnio jak próbowałam, całkiem fajne mi coś wyszło. O, w drzewie siedzę. O, i mamy skrzyneczkę. Sobie zobaczymy. O, szaleństwo. Wszystko działa. Zobaczmy. O, jak tu jest ładnie. Mamy piasek, mamy zimę, mamy lato. Fajne. Sprawdzimy sobie seed. To się wpisuje tutaj seed. Jest taki, jakby ktoś chciał. Ok. Dobrze. No i teraz sobie coś przybliżmy. CTRL. Biom zimowy jest, proszę bardzo. Co tam było? Proszę, proszę, widzicie to? Wioska tu jest. Tak od razu i ta, jak ona się nazywa? Świątynia. No po prostu pięknie. No bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. I tutaj taka piękna jest górka. Ok, czyli Optifine jest zainstalowany. Możemy wyjść. Teraz tak, jak doinstalować te nowsze Optifine? No bardzo prosto, po prostu otwieramy znowu roaming, Minecraft, wersję Forge, to prawym przyciskiem otwieramy za pomocą WinRara. Ej, przesuwamy sobie. No i kolejnego A3 na przykład. Klikamy prawym przyciskiem myszy, otwieramy WinRarem, robimy A, CTRL plus A i przerzucamy tutaj.
OK. Nie ma tu już metainf. To zamykamy, to zamykamy, to zamykamy, to zamykamy. I znowu otwieramy Minecrafta, uruchom, play. Sprawdziłam oczywiście, czy jest Forge. Profil Forge. No i już mamy A3 tutaj, widzicie? No i tym sposobem wychodzimy z gry i zaraz zainstalujemy A4. Roaming, Minecraft, wersję Forge. Prawym przyciskiem na Forge, otwórz za pomocą WinRara i mody Optifine z końcówką A4, prawym przyciskiem myszy, WinRarem, A, CTRL plus A, zaznaczamy wszystko, przerzucamy tutaj, OK, przerzucone, zamykamy jedno, drugie, trzecie, czwarte, wchodzimy do Minecrafta, uruchom, play, no i mamy najnowszego Optifine'a zainstalowanego. Także to by było w sumie na dzisiaj wszystko. W najbliższym czasie pokażę Wam, jak zainstalować mody typu tam Timber Mod, minimapę, takie tam różne różności. Także oczekujcie w najbliższym czasie następnego filmiku. No i tymczasem pa pa.
L L L L L L L L.